Tak, dobry wieczór. Bardzo się cieszę, że się widzimy, że Ekstraklasa ruszyła, także wszyscy na pewno byliśmy trochę stęsknieni, a może i nawet bardziej niż trochę i się zaczęło. Wiadomo, że przyjeżdżaliśmy do Zagłębia, które u siebie w tym sezonie jeszcze nie przegrało, także mieliśmy świadomość, jak ciężkie nas tutaj czeka zadanie. Jednak chcę powiedzieć, że z punktu widzenia przede wszystkim taktycznego mój zespół zagrał dzisiaj momentami wzorowo, momentami bardzo dobrze i momentami dobrze. To tak wyglądało. To dało nam dzisiaj 3 punkty. Wydaje mi się, że zasłużone, że na te punkty żeśmy bezapelacyjnie zasłużyli. Jest to bardzo dobry start do tej rundy. A kapitał punktowy wiadomo, że liczy się ogromnie, bo tabela jest bardzo, ale to bardzo spłaszczona. Także jeszcze tydzień temu, wracając z Turcji, zastanawiałem się, jak ciężko tutaj będzie, jak trudne będzie to spotkanie, ale tak jak powiedziałem, byłem przekonany, że zrobiliśmy pewnego rodzaju progres przede wszystkim w paru rzeczach, które bardzo chcieliśmy poprawić. Bardzo też cieszy ten wynik z 0 straconych bramek, bo to jest zawsze bardzo fajny kierunek na to, aby dalej wierzyć w to, co się robi i też tak będzie. Także kolejne spotkania, kolejne wyzwania. Za chwilę odrabiamy straty jeszcze meczu zaległego, także nie ma co tutaj popadać w jakąkolwiek euforię, ale radości jest dzisiaj na pewno sporo i zadowolenia z wykonanej dobrze pracy. To, co powiedziałem, dzisiaj głównym argumentem w grze GKS-u Katowice była bardzo duża dyscyplina taktyczna. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dzięki. Dobry wieczór, panie trenerze. W nowym roku Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. Gratuluję tego zwycięstwa i zapytam o wejście w to spotkanie, ten animusz spuentowany bramką. Taki był plan, żeby Zagłębie spróbować zaskoczyć, spróbować zepchnąć do defensywy, zanim oni gdzieś tam spróbują rozwinąć skrzydła?
To była jedyna rzecz, która jakby troszeczkę dawała mi takiej wewnętrznego pytania samego siebie, czy Zagłębie bardzo mocno nas ruszy, czy jednocześnie poczeka i będzie czekało na tą swoją jakże mocną fazę przejściową. Postanowili się wycofać zaraz od pierwszej minuty, to czuliśmy, a myśmy bardzo mocno nacisnęli i rzeczywiście mieliśmy taki plan, aby jeżeli tak będzie, to wtedy bardzo mocno za animuszem zaatakować. No chciałoby się zawsze strzelić wcześniej tą bramkę i tak się stało. Także to jest zawsze trochę połamanie szyków rywalowi, ale naszym zadaniem było dzisiaj grać wysoko, agresywnie, wysokim pressingiem, a jeżeli będziemy przy piłce, a przeciwnik będzie na swojej połowie, to mieliśmy być bardzo odpowiedzialni, ale bardzo mocno grać do przodu.
Mhm. Często w Katowicach pytamy pana o Bartosza Nowaka. Nie sposób po dzisiejszym meczu o niego też nie zapytać. Gdzie jest sufit tego zawodnika? Bo kibice skandują już jego nazwisko. On z meczu na mecz jest coraz lepszy. No i chyba tego sufitu nie widać na razie.
No, cieszymy się, że widzimy dzisiaj tak grającego, doświadczonego zawodnika w piłkę, że radzi sobie bardzo dobrze, jest niewątpliwie liderem ofensywnym mojego zespołu. Dużo pracujemy, dużo rozmawiamy. Bartek się bardzo dobrze czuje w tych ramach, które mamy. On również świetnie realizuje zadania taktyczne, jest wzorem do naśladowania, jeśli chodzi o pewnego rodzaju zachowania, jeśli chodzi o grę defensywną zespołu. A w ofensywie on ma te błyski, które tak bardzo, bardzo lubią kibice, bo jego zachowania po prostu w polu karnym przeciwnika, czy też przy stałym fragmencie gry są często wzorowe. Sufit? Nie, po co sufit? To nie ma co, niech patrzy w niebo i niech ładuje, ile fabryka daje. Zobaczymy.
Dziękuję.
Dzień dobry, Michał Murzyn, GieKSa.pl. Trenerze, mówił pan, że jak wracał pan z Turcji, to trochę o tym meczu sobie tak właśnie myślał, jak to będzie. I chciałem zapytać może w tak, bo czy spodziewał się pan w ogóle, że to zwycięstwo, czy ten mecz może być, nie powiem, że łatwy, no bo to by było niesprawiedliwe, ale tak spokojny w wykonaniu GKS-u?
To znaczy myśmy w ten okres przygotowawczy bardzo mocno postanowili poprawić dwa, może 2,5, ale żeby już było może dosadniej, to trzy elementy, które wydawało nam się z punktu widzenia pierwszej rundy nam szwankowały. I bardzo mocno żeśmy w tą pracę poszli. Drużyna również jakby pokornie przyjęła te nasze uwagi, gdzie musimy się poprawić. I w drugiej rundzie, drugiej rundy jesiennej, było widać naprawdę już bardzo dużo dobrych rzeczy w grze GKS-u Katowice. Jednak brakowało mi jeszcze czegoś, co jest bardzo, bardzo, bardzo istotne. Dzisiaj ten element był naprawdę poprawiany. Ten nasz doskok do przeciwnika, kiedy piłka jest w locie, był dzisiaj na naprawdę bardzo wysokim poziomie. Ja oczywiście jeszcze będę to wszystko sobie analizował i spokojnie przeglądał, ale poprawiliśmy co najmniej dwa z tych trzech elementów i to było widoczne dla mnie gołym okiem. Jeszcze oczywiście są mi potrzebne pewnego rodzaju rzeczy, które jakby dopełnią tą wiedzę. I ta gra, wydaje mi się, poszła troszeczkę do góry. No Zagłębie miało dzisiaj w nas naprawdę bardzo trudnego rywala.
Tak trochę o personalia pytając, bo no nieraz tak zastanawialiśmy się nad tempem wprowadzania nowych zawodników do zespołu, do pierwszej jedenastki, czy nawet wchodzących z ławki. No dzisiaj Mateusz Wdowiak wystąpił w pierwszym składzie i chciałem zapytać, czy oprócz no, takich aspektów czysto piłkarskich, taktycznych, na tę decyzję miał też wpływ to, że no, jest to były piłkarz Zagłębia, który trochę od środka tę drużynę po prostu zna.
Przede wszystkim wpływ na to, że Mati dzisiaj wystąpił w pierwszej jedenastce, było to, że był kiedyś zawodnikiem Rakowa i bardzo bliskie te zasady, które w Rakowie panowały, są bardzo bliskie też mojej idei gry naszego GKS-u Katowice. To też to zawodnik troszkę, jeśli pod względem tego taktycznego rozumienia tego wszystkiego, zawodnik na skróty. Przyszedł i bardzo dużo już rozumiał, bardzo dużo automatycznie działał i dla mnie to był bardzo ważny aspekt w dzisiejszym dniu. Nie zastanawiałem się i nie brałem tego pod uwagę, że to zawodnik akurat nie Zagłębia i że to będzie kluczowe. Kluczowe było to, że zawodnik bardzo Dobrze rozumie to, co chcemy grać, a niekiedy z nowymi zawodnikami po prostu troszeczkę czasu mi więcej potrzeba. Stąd ta decyzja.
No i drugi debiutujący Erik Jirka. Czym była podyktowana zmiana Alana Czerwińskiego na Erika Jirkę?
Alan poczuł taki dyskomfort w 25 minucie w kolanie, tak jakby przez moment, tak jak teraz z nim rozmawiałem, przez moment poczuł, jakby mu kolano troszkę zblokowało, potem puściło. On z takim swoim charakterem, jak to zawsze Alan, to za bardzo się nie przyzna. W szatni jednak puściło i było widać ogromny grymas już bólu i ból w tym kolanie. Także teraz jak z nim rozmawiałem, być może nie jest najgorzej. Myśmy taką przypadłość z Alanem mieli bodajże 3-4 miesiące temu. No szkoda, bo cały okres przygotowawczy no naprawdę na bardzo wysokich obrotach i to był przykład intensywności na obozie, bardzo, bardzo wysoko przepracowany obóz. No a tutaj niestety w pierwszym meczu taki na razie sygnał niepokojący. No zobaczymy, będziemy to diagnozować. No na razie jest tak słabo, nie, z tym kolanem, ale miejmy nadzieję, że to nic poważnego.
Dziękuję.
Przede wszystkim gratulacje dla drużyny GKS-u, bo drużyna wygrała zasłużenie. Nie zrobiliśmy dużo, żeby przynajmniej zdobyć jeden punkt. Bramka stracona na 1-0, praktycznie początek zaraz sam meczu, to nie znaczy, że już jest tragedia, tylko wręcz przeciwnie, mamy dużo czasu, bardzo dużo na odrobienie tych strat, ale gra w ogóle nam się nie układała. Największe zagrożenie gdzieś tam stwarzaliśmy po stałych fragmentach gry, a wcześniej po fazie takiej przejściowej, gdzie nasz napastnik miał piłkę, straciliśmy ją i dostaliśmy tą bramkę na początku meczu. No i drugą połowę powiedzieliśmy sobie, że zostajemy w tym samym składzie. Będziemy walczyć o odwrócenie losów spotkania. No i znowu początek, może nie druga minuta, ale siódma czy szósta drugiej połowy i stały fragment, zawodnicy przeciwnej drużyny GKS-u praktycznie bez żadnego krycia. W pierwszym meczu pół roku temu Bartek Nowak strzelił dwie bramki, dzisiaj zaliczył bramkę i asystę i to jest niedawno wybrany ligowiec roku i takiego zawodnika też nam gdzieś tam brakowało, bo tacy zawodnicy są w cenie i tutaj przeciwstawialiśmy się jak mogliśmy. Zobaczyliśmy dzisiaj na boisku nowych zawodników, których wczoraj załatwiliśmy, plus Ligocki, młodzieżowiec, bo tego wymagała sytuacja i tyle. Musimy to zaakceptować. Mieliśmy tu twierdzę, o której się głośno mówiło, a tu od razu pierwszy mecz. Wszystko spaliło się i I mamy następny mecz już w piątek. Mam nadzieję, że może ta zima odpuści, ale z tego, co się słyszy, to nie za bardzo, bo tu mamy też problemy swoje z treningami i chuchamy, dmuchamy, żeby zmieniając sztuczną na naturalną, żadne kontuzje się nie przyplątały. No i myślę, że dzisiejszy mecz może ktoś jeszcze dojść do tej ekipy kontuzjowanych, bo tak dobrze to po tym meczu nie wygląda, bo to jest właśnie taka aura i taki okres, gdzie jak się zmienia ta nawierzchnia, no to jest się podatnym bardziej na kontuzję i o to się najbardziej martwimy, bo no w tej, że tak powiem, sile ofensywnej no musieliśmy dzisiaj sprawdzać nowych ludzi, jeszcze niezgranych i ten mecz, te minuty gdzieś tam też dały nam odpowiedź. Może nie pełną, bo mecz był gdzieś trudny, bo goniliśmy wynik 2-0 i nic nam nie chciało gdzieś tam wpaść, chociaż Kosidis był blisko dwa razy, ale to było za mało. Dziękuję.
Zapraszam do zadawania pytań.
Dobry wieczór, Tymoteusz Mech, Polski Sport.com. Wspomniał pan o takiej apatyczności w defensywie na samym początku spotkania i o tej straconej bramce. Co pana zdaniem było powodem takiego tak złego wejścia w ten mecz?
Sobie spokojnie jeszcze przeanalizujemy dokładnie, jak to wyglądało, jeśli chodzi o minuty, o aspekty motoryczne, bo tutaj ta intensywność nie była na wysokim poziomie. Najlepiej w pierwszej połowie zagraliśmy ostatnie 10 minut, gdzie zagraliśmy odważniej, pewniej i to wyglądało, jeśli chodzi o te aspekty też piłkarskie, trochę lepiej, a tutaj no, dużo takich <laughs> meczy już mieliśmy, prawda, że nam się nie układało. Po tej dłuższej przerwie też nie mieliśmy gdzieś tam swoich atutów jak do tej pory. To był nowy zespół, można powiedzieć, gdzieś tam z przodu, może też nie zupełnie, ale tutaj niektóre mecze też przechylaliśmy na swoją stronę zmianami, a tutaj no, te zmiany, tak jak wspomniałem, były jeszcze niezgrane, niedoświadczone, jeśli chodzi o też młodego Ligockiego, a chcieliśmy tu zobaczyć, jak się spiszą w tych trudnych warunkach, bo jeśli chodzi o siłę ofensywną, to tylko jeszcze Arek Woźniak został na ławce, a tak to już byli praktycznie sami defensywni zawodnicy i tak jak wspomniałem, no ciężko w tym meczu gdzieś tam to funkcjonowało, ale nie można się załamywać. I wracając do pytania, ten początek, no, Drużyna po prostu gości była lepsza, no, miała swoje atuty i tutaj gdzieś my nie popisaliśmy się i nasza gra ofensywna też nie wyglądała tak, jakbyśmy sobie chcieli, bo w defensywie tutaj przede wszystkim te fazy przejściowe, gdzieś tam zbieranie drugich piłek też było po stronie gości i potem to przełożyło się na obraz całego gdzieś tam spotkania. My potrafiliśmy z autu oddać piłkę za darmo w pierwszej połowie, no to umówmy się. No, masz piłkę w rękach i oddajesz za darmo. I takie momenty mieliśmy. No to trzeba właśnie się troszeczkę pod tym względem ogarnąć, gdzieś zastanowić, bo jak takie rzeczy będą nam się przytrafiały, no to będą naprawdę ciężkie chwile. A to są proste rzeczy, które musimy szybko poprawić i sobie przypomnieć właśnie, że potrafimy je wykonywać.
Wspomniał pan o tych brakach w ofensywie. Zabrano panu tak naprawdę na ostatni moment Leonardo Roche ze składu. Jak pan się czuje z tym, że zabrano panu tego zawodnika tak naprawdę z dnia na dzień? I czy według pana sprowadzeni na nowo zawodnicy będą w stanie godnie zastąpić Leo?
No tak z dnia na dzień nie. Z dnia na dzień, jeśli mówimy o obozie w Turcji, gdzie mieliśmy sparring i Leo miał wystąpić i w tym dniu się dowiedzieliśmy, że Leo nie zagra, bo wraca do Rakowa. Potem jeszcze ta saga gdzieś tam się przeciągnęła, bo jeszcze były nadzieje, że wróci do nas. No i w końcu no, zapadła decyzja, że nie ma szans na to i trzeba było szybko działać na rynku transferowym i dzisiaj zobaczyliśmy Lewiego Szabo na boisku i jak najbardziej no, taka nasza rola, żeby z nim pracować, żeby strzelał bramki, żeby szybko wkomponował się do naszej ligi. Roszy było łatwiej, chociaż też w pierwszym meczu na Lechu, chociaż drużyna wygrała, nie strzelił bramki, no ale już naszą ligę znał, już miał 300 minut w Rakowie rozegranych, dlatego też no, trzeba dać więcej czasu tym nowym zawodnikom i wierzymy, że będzie z nich pożytek, a Leo jest nie do zastąpienia, jeśli chodzi o jego atuty, bo mało jest takich napastników, prawda, i gdzieś rosłych i absorbujących czasami dwóch stoperów w polu gdzieś tam karnym i bardzo skutecznym przy bardzo takich górnych piłkach, bo to pokazywał, prawda, ostatnio z Widzewem i tak to wygląda.
Dziękuję bardzo.
Witam serdecznie, Hubert Anuszkiewicz, mkszzagłębie.pl. Chciałem poruszyć dalej kwestię tych faz przejściowych, ale też rozgrywania piłki od własnej bramki. Czy nie uważa pan, że były zbyt defensywnie nastawione boki obrony? Rozumiem, że nie było na rezerwie zbyt ofensywnie nastawionych zawodników, jednak czy lepszym wyborem nie byłby Josip Ćorluka oraz Luka Lucic?
No można gdybać, by trzeba było sprawdzić, by musieli zagrać, czy by lepiej się zaprezentowali, czy nie. No tutaj mówimy o dwóch pozycjach. Myślę, że myślimy o zastąpieniu Jakuby i o zastąpieniu Orlikowskiego. Orlikowski to jest młodzieżowiec, to jest nasz wychowanek i stawiamy też, bo taka jest filozofia na swoich zawodników, którzy na to zasługują, a on na to zasługiwał. No dziś może nie błysnął, tak jak cała drużyna, nie popisaliśmy się, ale to tak jak wspomniałem, po jednym meczu nie można gdzieś tam skreślać. Jakuba też miał swoje zadania i w defensywie, i w ofensywie. Jest to zawodnik o wiele wyższy, chociaż po stałym fragmencie głową dostaliśmy taką bramkę od Luki i Lucicia, to też takie aspekty decydują, a wiemy, że Klemes i Jędrych no to są goście, którzy w powietrzu potrafią zdobyć bramkę, no i tak Jędrych zrobił właśnie, ale Jakuba był troszeczkę inaczej ustawiony, nie na Jędrycha, że tak to nazwijmy, tam inni zawodnicy maczali w tym palce. Dlatego same rozegranie, same atuty takie ofensywne można gdzieś tu dyskutować, ale też inne rzeczy wchodzą w grę, tak jak mówiłem i wytłumaczyłem, mam nadzieję, że dokładnie.
Czy zatem mimo tak słabej gry Zagłębia umiałby pan wskazać jakieś słabe aspekty GKS-u, które mógł wykorzystać zespół Miedziowych, ale ostatecznie to się nie udało?
Nie lubię oceniać drużyny przeciwnej i opisywać gdzieś tam i wywodzić się, prawda. Zagłębie mnie interesuje i tutaj nie zachwyciliśmy, nie popisaliśmy się. Były momenty może po zmianach lepszej gry, ale to też GKS już miał dwubramkową zaliczkę i tak samo znowu można gdybać. Nie lubię gdybać. Po prostu okazaliśmy się słabszą drużyną i to musimy zaakceptować i wszystko robić tak, żeby jak najlepiej wybrać skład w Kielcach na następny mecz, a przede wszystkim też, no tak jak wspomniałem, o tych treningach, o tych urazach, żeby tu było wszystko gdzieś tam poukładane, no to wtedy będziemy gdzieś tam mieli większe pole manewru.
Dziękuję.
Piotr Janas, Gazeta Wrocławska. Panie trenerze, ten dział kreacji, o którym rozmawiamy tak naprawdę, ci nieobecni, no bo Roszy nie ma, pewnie już nie będzie, ale właśnie czy Kajetan Szmyt, czy Marcel Reguła, jaka jest perspektywa ich powrotu, na kiedy pan liczy, że kiedy oni mogą wrócić do gry, no bo dzisiaj bardzo brakowało tej kreacji po prostu na boisku.
Kreacji, utrzymania piłki z przodu, zadziorności, bo to przecież Reguła ma i mam nadzieję, że już na najbliższy mecz, ale zobaczymy, prawda? Kajetan Szmyt, łudziliśmy się, że będzie na to spotkanie, ale niestety bez szans w żadnym treningu nie wziął udziału. To jest pokłosie meczu z Widzewem Szmyt i Ławniczak, którego też nie mamy i pewnie Na ten najbliższy mecz nie będziemy mieli, a zobaczymy co dalej. No, ten rok dla nas się nie układa tak, jakbyśmy chcieli. Tu już wspomniane ruchy kadrowe, te kontuzje, prawda, a teraz jeszcze ta aura i gdzieś i co zrobić? Trzeba to, tak jak wspomniałem, zaakceptować, trzeba pracować na to, żeby gra była lepsza, przede wszystkim też punkty łapać i tyle.
Dawno Zagłębie Lubin nie miało takiej pozycji wyjściowej przed rundą rewanżową wiosenną, jakbyśmy jej nazwali, no bo wiadomo, że tam pierwsze mecze już są grane jeszcze w poprzednim roku, ale ta pozycja wyjściowa była bardzo dobra. Nadal nie jest zła, mimo tej dzisiejszej porażki. Żal byłoby tego nie wykorzystać, ale ta drużyna ewidentnie powinna być jeszcze wzmocniona. No, transfery przyszły bardzo późno, właściwie po obozie, no bo Sebastian Kowalczyk doleciał na samą końcówkę. Jakie pozycje pan jeszcze chciałby, żeby zostały wzmocnione po to, żeby tej szansy nie zaprzepaścić?
No i myślę, że tu będziemy mieli problem z transferem. Może jeden ofensywny transfer się nam przytrafić, a tak to już myślę, że nie mamy szansy na transfery. To tak to gdzieś tam rozmawialiśmy i tak zostało mi przedstawione. No i teraz też wiem, jak to wygląda, bo no tutaj wyjątkowo gdzieś tam jak jest zima, no to my trenowaliśmy teraz ostatnio w Polkowicach na sztucznej nawierzchni, bo jest troszeczkę lepsza od tej naszej, prawda? I tak jak wspomniałem, te przejścia gdzieś tam, dlatego te Zagłębie może miało problem pod koniec roku, tak jak wspomniałem, że nam się udało w grudniu zdobyć 6 punktów, ale 3 lata wstecz to było w 7 meczach chyba 1 punkt w tych ostatnim miesiącu, bo może też to miało gdzieś tam wpływ i takie rzeczy gdzieś tam trzeba będzie zastanowić się, poprawić, żeby lepiej funkcjonować w tych trudnych tych miesiącach pod koniec jesieni czy na początku wiosny, prawda, jak takie coś gdzieś jest, chociaż te kontuzje, o których mówimy, to były w Turcji, prawda, praktycznie i tam też nam gdzieś szczęście nie sprzyjało i tak jak wspomniałem, jeden transfer może być jeszcze ofensywny, żeby tu była rywalizacja większa, bo musi być rywalizacja. To, że jest jeden skład, czy jest 12-13 ludzi, to jest za mało. Liga poszła niesamowicie w górę, drużyny się wzmacniają, każdy mecz jest na wagę złota, czy na wagę naprawdę wielką, bo nie wiemy, zobaczymy pod koniec maja, jak to wszystko się poukłada, ale sami widzimy, różnice są bardzo małe i taka zadyszka na początku może potem spowodować nerwowość i każda strata punktów, no to jest naprawdę bardzo duża różnica. No dzisiaj Wygrywając mamy 11 punktów nad Gieksą. Przegraliśmy, już się robi taka przewaga, to są tak zwane mecze o 6 punktów. I trzeba być naprawdę gdzieś wyczulonym na to i poważnie do tego podchodzić, bo takie zagapienie to może być naprawdę na koniec bardzo bolesne i tu musimy tego gdzieś tam uniknąć.
Jeszcze Karol tutaj.
Dobry wieczór, panie trenerze. Karol Bugajski, Przegląd Sportowy. To ja może tak podsumowując zapytam, czy nie ma pan takiej myśli dzisiaj po tym meczu, że ta runda po prostu pod każdym względem, biorąc pod uwagę, jak się zaczyna, będzie trudniejsza? Czy taka myśl panu najbardziej nie będzie towarzyszyć po tym meczu?
Zawsze wiosna jest o wiele trudniejsza. Tutaj się dzieją niesamowite rzeczy, chociaż na jesieni też byliśmy świadkami różnych, że tak powiem, niespodzianek. I na pewno tutaj właśnie, tak jak wspomniałem, czy wcześniej liga się zaczyna, bo już w styczniu i warunki są trudne do gry, bo nie mówię o treningu, ale też i te płyty, to widzieliśmy, że trawa to jeszcze jest przed koszeniem i dużo gdzieś tam ziemi jest, czy piachu i to też gdzieś tam zawodnikom wchodzi bardziej w nogi. Trzeba troszeczkę inaczej się poruszać w tym okresie, jak potem gdzieś, gdzie to już wszystko wygląda tak, jak powinno. I jestem świadomy tego i od początku mówiłem, że tutaj trzeba myśleć przede wszystkim o jak najszybszym punktowaniu, jak najszybszym utrzymaniu, bo jeszcze żadna drużyna tego nie ma, bo lider nawet tego nie ma i bo punktów ma tylko dwa więcej od nas na obecną chwilę, chociaż jeszcze gra mecz i tutaj tego jesteśmy świadomi i zakładaliśmy, że będą transfery przed obozem, ale życie pisze inne scenariusze i teraz mamy gdzieś tam posiłki i musimy szybko tych zawodników gdzieś wdrożyć, żeby rywalizacja była na wyższym poziomie, a w tych zawodników też wierzymy, że oni mogą być też pierwszoplanowymi, ale to wszystko od nich zależy, jak ta konkurencja na danych pozycjach będzie wyglądać.